Wherever love goes, there is also misery.
A! Siema widzowie, nie spodziewałem się, że tutaj w ogóle jesteście. Dzisiaj ciutkę inaczej, ale trzeba się przywitać, więc siemaneczko wszystkim, z tej strony Laczek, witam bardzo serdecznie w następnym odcineczku, w tak zwanym vlogu. I zanim przejdziemy do konkretów, zostawcie soczystą łapeczkę i piękny, oczywiście magiczny prostokącik. Ludziska. Mamy dzisiaj wyjątkowy dzień, był też wyjątkową porę, bo dość deszczowo, więc w sumie też będziecie to prawdopodobnie mogli usłyszeć. I też mnie tu w czoło komar upitolił, ale jest to całkowicie nieistotne, ponieważ, już tłumaczę. Dzisiaj tak pomyślałem sobie, zrobię jakoś to lightowo, bo nie będę z czegoś zbytnio jadł. Więc sobie pomyślałem, że spróbujemy zrobić coś innego niż forma jedzenia. Pomyślałem sobie, bo mam ogólnie tutaj taki pojemnik. W tym pojemniku są tak zwane ciastka, ale jest to zupełnie, ludziska, nieistotne, ponieważ tutaj gdzieś się znajduje telefon, jest czyste pudełko, totalnie czyste pudełko. I wpadłem na taki dziwaczny, nietypowy pomysł, bo będzie on polegał na tym, że ułożę sobie parę butelek. Parę butelek i spróbuję rzucić tamtym pustym opakowaniem w taki sposób, że jak uderzę butelki, to będę grał, jak to się nazywa? Jak to się nazywa? Że kula leci taka wielka bela i uderza o takie pachołki. Miałem to przed chwilą na końcu języka. Jak to się nazywało? Scrabble? Tak, Scrabble oczywiście. Nie, no jak to się nazywało? Kręgle. A, kręgle! Coś w stylu kręgli, ale taką wersję, taką, jakby to nazwać, wersja laczka będzie taka idealna i spróbuję to zrobić tak, myślę, dwa razy. Dwa razy będzie to, myślę, ilością optymalną, tak szczerze powiedziawszy. Więc też taką mordeczkę zrobię. W sumie teraz trzeba poruszyć tą kwestię, więc... Dobra, tutaj jest nawet moja stopa, która jest dość brudna, ale jest to nieistotne. Taka znaczy stopa, skarpeta. I mamy tutaj w tym miejscu, tak jak wspominałem, mordeczki, puste pudełko. I w tym miejscu przede mną jest właśnie ukazane coś niesamowitego. Jak widzimy, są trzy butelki. Są trzy butelki. Jak możecie wiedzieć, to coś jest lekkiego. To wiecie co? Nawet bym tu dla was ludziska zważył.
A wy się przyjrzyjcie dokładnie na te trzy butelki, bo one są dość wyjątkowe, bo ta butelka jednak jest trochę bardziej pojemna, więc sobie sprawdźmy. Włączamy wagę i mamy aktualnie na wadze 0 gram i takie nasze pudełko waży w sumie tyle co ja niemalże. Więc śmiało mogę powiedzieć, że ta waga odzwierciedla prawdziwą masę tego. I co powinienem zrobić? Powinienem tutaj, mniej więcej z tego miejsca, zrobić taki zamach. Taki zamach, że jak rzucę, to po prostu się te butelki przewrócą. Ale teraz, ludziska, pytanie, czy na pewno. Czy jesteście na to wszyscy gotowi? To jest dobra myśl. I sprawdźmy to. Raz, dwa, trzy. Hu! A teraz wam pokażę, ludziska. Pierwsza 36. To się nazywa prawilny content. Myślę, że nikogo w domu nie obudzę. <laughs> Ale powtórzmy to jeszcze raz. Miejmy nadzieję, że teraz tym razem się uda zbić trzy butelki. No w sumie teraz będzie ciężko, ale spróbujmy w taki sposób, aby uderzył plastikiem. W sumie to całe opakowanie jest plastikowe, ale też nie o to chodzi. Też nie o to chodzi. W sensie jak zrobię taki zamach z tej strony, to jest twardsze, prawda? Być bium! Więc... Coś się ewidentnie zepsuło. No i powracamy po tej pięknej, cudownej walce wraz z kręglami. I wiecie co? Nie udało się. Niestety nie udało się. Nie mam takiej mocy, żeby dokonać takich czarów. I w sumie to było coś mega niesamowitego, że doświadczyliśmy takiego dziwnego zabiegu. Bo wtedy przewróciły się dwie butelki, a teraz przewróciła się jedna butelka. Czyli 2 plus 1 to jest 3. A teraz reasumując, 2 plus 1, a były 3 butelki, co oznacza, że udało nam się zbić wszystkie butelki. O mój Boże, ty, to było cudowne. O, napiszcie, co wy myślicie o tym zwycięstwie. Czy jest godne pochwały, czy jednak nie? Dobra, ja będę, mordeczki, się z wami żegnał z takim dość humorystycznym akcentem, więc pamiętajcie, mordeczki, oczywiście o zostawieniu soczystej łapeczki i pięknym, dzisiaj magicznym prostokąciku zwanym subskrypcją. I z mojej strony to było wszystko, więc oczywiście strzała.